Ja pitole. Kurde, tego nie rozumiem. Może wy wiecie. Dlaczego jak mam tartanowe boisko, to ten śnieg się nie roztopił, a na chodnikach, na ulicach już jest roztopiony. Anyway. Przyszedłem sobie tutaj, żeby sobie chwilę poćwiczyć na drążku. No w domu nie mamy już drążka od jakiegoś czasu, więc wyszedłem z wprawy. Ale tu jest jakiś, więc poćwiczę sobie na nim. Natomiast ten film nie będzie żadnym treningowym filmem, w którym wam opowiadam co, jak ćwiczę, ile ćwiczę. Tylko chcę po prostu zweryfikować jakby jakość nagrania z telefonu, z tylnej kamery, z przedniej kamery i chcę zobaczyć, jak szybko zrenderuje się filmik. Zrenderuje się filmik po wymianie karty graficznej. Dobra, to teraz przednia. Teoretycznie w ustawieniach jest napisane, że rozdzielczość jest ta sama i klatki na sekundę również są te same. Natomiast wiadomo, z tyłu kamera jest większa, aparat w sensie z przodu jest mniejszy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na telefonie wygląda zajebiście. Natomiast zobaczymy, co będzie, jak już skończę to robić. No teraz tak jak mówiłem, kuźwa zimno. Tak jak mówiłem, poćwiczę sobie i zrobię sobie taki myk, że po każdej serii podciągnięć zrobię sobie rundkę dookoła boiska, tak, tutaj po tym, a teraz to jest taki bardziej brązowy, purpurowy, ale generalnie po tym czerwonym tartanie no i to będzie moja przerwa, tak, między seriami. Pierwsza moja seryjka to były 3 podciągnięcia, żeby się rozgrzać. Druga będzie za 4, żeby też te mięśnie obudzić. A dawno się nie podciągałem, to nie mam siły, nie chce mi się też. Także no, tyle. Okej. Zrobiłem drugą seryjkę, tak jak mówiłem. Kuźwa zimno, ja sobie muszę takie rękawiczki mam. Generalnie to są takie nie wiem, robocze, zimowe, nie wiem. Nie, no zimowe to one nie są, bo to są takie robocze bardziej dla ogrodnika. Niewygodnie się na tym podciąga, ten drążek jest za szeroki jak dla mnie. W sensie średnica tutaj rury jest za duża, nie przepadam za takimi, wolę cieńsze. I nie lubię tego takiego po skosie. W sensie fajnie, że to jest, ale ja wolę tak podciągać się bardziej na szerokość barków, a nie na taki wide bardzo, w sensie tak bardzo szeroko niewygodne.
No i dobra, idziemy sobie dalej. A, jeszcze co jest w tym drążku upierdliwe? No, że jak się podciągasz i nie dopniesz się, w sensie nie napniesz się jak baranie jaja, to będziesz uderzać o to, o tą drabinkę z przodu, tak? Ale no dobra, jakby jestem w stanie zrozumieć, że to jest dla dzieciaków, a nie dla dorosłych, więc w sensie inaczej, dzieciaki z tego nie korzystają na bank, natomiast dorośli mają problemy, tak? Dobra, idę sobie zrobić rundkę kolejną. I muszę kuźwa powiedzieć wam, że muszę mieć rękawiczki, pizga. Niby 2 stopnie ciepła, ale jednak wiaterek powiewa, przez co jest zimno. A przebiegnę się kawałek, zobaczymy, jak stabilizacja z przodu wygląda, jak biegnę. W ogóle generalnie założenie było takie, że ja sobie będę robił dwa kółka przerwy. Jedno przebiegnę, jedno przejdę. No ale dobra, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Dobra, ale no fajnie. Za każdym razem jak wychodzę na dwór, tak jak mówiłem, za każdym razem jak chcę sobie pojeździć na rowerze, jak jest ciepło oczywiście. Teraz tak jak wychodziłem jeszcze pod koniec zeszłego roku pobiegać, to zawsze nie ma bata, musi mi wiać wiatr, który mi będzie przeszkadzał. I w 90% przypadków moich wyjść, ja najczęściej jak wychodzę, to wieje mi prosto w twarz, tak żeby się odechciewało. A, nie mogę zmienić ręki. Mogę w sumie. Tak, żeby się odechciewało jechać. Ty, dobra opcja, zmiana ten. No, więc tak samo jest i teraz. Zacząłem sobie tylko truchtać. Tylko truchtać. Zacząłem i już od razu sru powiew prosto w buźkę. Upierdliwe to jest. Dobra, zaraz trzecia seria. Mam nadzieję, że już dam radę zrobić te 6 powtórzeń mocnych. <laughs> No i dobra. Udało się zrobić 6 powtórzeń. Na chwilę obecną nie chcę robić więcej, bo no chcę, powiecie, powoli progresować z tym, bo co nagle to po diable. Kuźwa, no niewygodne to jest. Muszę tak trzymać ten telefon. No, także to była taka pierwsza już oficjalna seria nierozgrzewkowa, 6 powtórzeń. Zrobię takich kilka, nie wiem ile. Nie chce mi się tego liczyć, nie chce mi się nad tym zastanawiać. Kuźwa, buty mokre. No, a czego ja się spodziewałem? Znaczy spodziewałem się tego, że tu nie będzie tego śniegu, tak? Bo to ten śnieg głównie stanowi problem, bo że tu jest mokro, no to tam luz. No, także takie gadanie od czapy. Nie wiem, co mogę więcej tutaj powiedzieć. No. A, bo w sumie niektórzy mogą być ciekawi, co to za telefon, bo nie wiem, czy się chwaliłem, co to jest za telefon. Czym nagrywam teraz? Testuję. To jest iPhone 14 Pro. Tak, ja, zagorzały przeciwnik iOS-a, Apple'a. Może iOS-a to nie, ale Apple'a. Korzysta z iPhone'a. Niezła hipokryzja, co? Możecie się nabijać. Anyway, nadal nie podoba mi się ich polityka.
I prawdopodobnie się nie będzie podobać, ale no cóż. Kto co lubi. Kuźwa. Tego nie grali, to ja wam pokażę, patrzcie. Widzicie? Dzieciaki, kurde, przyszły pograć sobie w piłkę w śniegu, ale chyba już idą do domu. Nie, kopnął piłkę. Także no, wiecie, no drugie pokolenie Lewandowskich nam rośnie teraz. Każde dziecko praktycznie idzie grać w piłkę, bo będzie drugim Lewandowskim. Trochę mnie to śmieszy. No, generalnie wiecie co mam w dupie, nie chce mi się. Niewygodny jest ten drążek, z każdym razem się na nim męczę i to nie to przez to, że podciąganie jest fizycznie ciężkie, tylko przez to, że jest niewygodny drążek. Czaję sobie jeszcze moją starą podstawówkę, bo chodziłem tu do podstawówki. Co się zmieniło, na przykład tej dobudówki to w ogóle kiedyś nie było. Sala gimnastyczna. Nic nie widać pewnie przez to będzie. No oczywiście, że niewiele widać. Może jeszcze mniej. Zobaczymy. Co tu? Stoły do ping-ponga. Ja nie pamiętam, czy one były za moich czasów, chyba dopiero co postawione. To jest najbardziej useless rzecz, jaka istnieje, no bo piłeczka do ping-ponga jest piekielnie lekka. I jak sobie grasz ping-ponga tutaj i zawieje wiatr, to co to za gra? No, wejście jest takie, jakie było. Tu nic nie ma. Dobra, idę na chatę. Monitoringu też widzę, nie ma. W sensie jest, na przykład o tam. Właśnie mnie kamera nagrywa, ta na słupie. Ale w dupie z tym. Dobra. Lecę na chatę, panowie chyba już skończyli grać. Dobra. A takie tam gadanie od czapy. O, nazwę tak tą serię odcinków, jak będę tak coś nagrywał, jak gadam bez sensu o niczym, albo z sensem o czymś, to będzie teraz od czapy. A, to jest myśl, od czapy. Dobra, także dzięki, to wszystko w tym odcinku chyba pierwszym z serii. Idę do domu grać w Heroes. Nara, trzymaj ta się.